Słyszeliście Natalkę? Kamera, akcja, start. Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażemy wam urwane sceny z filmików. Ja nie zawsze ucinam te kawałki, ale robię to. Na przykład nie jak robię próby, a bawię się plastelinką, nie jak robię próby, tylko jak właśnie nagrywam i coś mi nie wychodzi, to ja ucinam, potem sprawdzam ten filmik, on nie wychodzi, więc go nie wstawiam do was.
A to często się zdarza.
<clears throat> Więc dobra, przechodzimy do pokazywania. Pierwsze co jest, to spadanie z krzesła.
O ty!
To ja zademonstruję, ponieważ ja to niestety, ja tego doświadczyłam.
Daj, będę trzymać.
Dobra, nasz kamerzysta. Ale ja nie chcę się mogę z tym zabrać do domu tą plastelinę?
No możesz.
Jej! To mój kawałek. Dobra.
Tak.
A, poczekajcie, ludziska, najpierw jeszcze muszę coś zrobić.
Zrobić?